Cześć, witam Was serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszam Was do mojego wędkarskiego raju. Znajdujemy się w miejscowości Boszkowo nad Jeziorem Wielkim w osadzie wędkarskiej Lawendowy Zakątek. Odkryłem to miejsce dziś około trzech lat temu i od tamtej pory, jak mam tylko chwilę wolną i mogę sobie pozwolić na wypad rodzinny, to przyjeżdżam właśnie, właśnie w to miejsce. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim no, mega się łączy taki wypad rodzinny, towarzyski właśnie z wędkowaniem. Nad wodę mamy niedaleko, z ośrodka bezpośrednio prowadzi kładka do pomostu. Na pomoście mamy kilka stanowisk wędkarskich. No i od razu rozpościera nam się Jezioro Wielkie. Jezioro Wielkie wyposażone w fajne ryby. Karpie, karasie, liny, szczupaki. Wzdręgi też fajne można złowić. No oczywiście trochę leszcza. Wszystko, czego dusza, dusza wędkarska może zapragnąć. W ośrodku mamy, słuchajcie, dwie łódeczki. Dwie łódeczki, którymi można, można sobie wypłynąć na jezioro. Wiosła i kapoki są do pobrania w samym ośrodku. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w samym ośrodku. No wygląda przecudownie. Mamy dla dzieciaków piaskownicę, mamy wiaty, każdy domek ma, każdy domek ma taki taras przed domkiem, gdzie można sobie usiąść. Są domki sześcioosobowe, ośmioosobowe, chyba dycha nawet jest. Tak więc możecie sprawdzać na stronie internetowej. Mamy placyk zabaw. Naprawdę, naprawdę e, fenomenalna sprawa. W tym roku również mamy basen. Tak więc to jeszcze, to jeszcze zobaczycie. No i oczywiście przed każdym domkiem jest grill, z którego możecie, e, kamienny, z którego możecie e, bez problemu korzystać. No i dobra, chodźmy do domku, pokażę Wam, jak wygląda, przykładowo wygląda domek. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do, do domku. To jest pierwszy domek od jeziora, jakbyście byście chcieli taki wynająć. A tutaj mamy miejsce telewizorek, mamy kominek. O, dalej patrząc, mamy miejsce takie takiego wypoczynku. To wszystko się znajduje na dole. Tu zaraz za oknem mamy werandkę, na której możemy posiedzieć i kuchnię. Kuchnię elegancko wyposażoną. Mamy, słuchajcie, dużą osiemdziesiątkę chyba zmywarę.
No i to, co w kuchni płytę, to co w kuchni być, być powinno. Olbrzymia lodówa. W lodówce oczywiście białe robaczki. No i co? I tak wygląda dół. Jeszcze łazieneczkę Wam pokażę. Tu mamy łazieneczkę. O. Mamy kabinę prysznicową. Pyk. Praleczkę. O. No, tak wygląda kibelek. Schludnie, fajnie, estetycznie, naprawdę super, super to jest zrobione. I na górę mamy schodki. Schodki prowadzą do sypialni. O, i sobie słuchajcie, zobaczymy jeszcze, jak wygląda tutaj na górze to wszystko. Ok. Proszę bardzo, mamy sypialnię. Podwójne, podwójne łoże na górze, małżeńskie. Proszę bardzo. Telewizorek. Tu mamy wyjście. Wyjście na, na balkonik, na tarasik na górze. Też świetna, świetna, słuchajcie, sprawa. No i tam już mamy, słuchajcie, jezioro. Ja wiem, może z pięćdziesiąt metrów, może sto. Ok. Wracamy do środka. To jest pierwsza sypialnia. Tu jeszcze mamy jakąś rozkładaną kanapkę. Tu mamy jedno łóżeczko. I na górze jeszcze mamy, słuchajcie, jedną sypialnię. Jedna sypialnia. O. Pyk. I tu jeszcze dwa pojedyncze łóżka. Druga sypialnia. Proszę bardzo. Słuchajcie. Czyli jak już policzyliśmy, spokojnie osiem osób. Jak nie dycha, bo jeszcze mamy tutaj rozkładane podwójne, czyli tak naprawdę na dziesięć osób jest to domek. No i tak jak widzicie, domki są naprawdę, naprawdę super wykonane. Przyjemnie się tu odpoczywa. I tyle mogę Wam powiedzieć. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda, jak wygląda tutaj tarasik. I co? No i będę się powoli zbierał na, zbierał na nęcenie, słuchajcie, bo dzisiaj chcę zanęcić, a jutro z rana wystartować, wystartować tutaj na rybki. Dobra, popatrzcie jeszcze, jak wygląda tutaj otoczenie. O, tu mamy jeszcze, zobaczcie, werandkę, na której można sobie przycupnąć wejście do domku. Tu jeszcze jakieś graty. O, kotek. Kotek jeszcze jest. O, a tam, o tam, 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 tam zaraz mamy przepiękne, przepiękne Jezioro Wielkie. No i tyle, jeżeli chodzi o e, samo miejsce. Jak widzicie, naprawdę e, świetnie, świetnie przygotowane zarówno dla, e, do, do wypoczynku, jak i, jak i wędkarsko. No i co? Ja, słuchajcie, biorę się za obiad, no bo niestety taki mam obowiązek w dniu dzisiejszym jeszcze, a potem wieczorkiem nęcę, a jutro lecimy złowić jakiegoś gigantycznego karasia, bo wiem, że tu wpływają naprawdę, naprawdę wielkie karasie.
O, piękny, śliczny karaś, słuchajcie. Japończyk. No to Japończyku, do widzenia. Schodzi kolejny piękny karaś. Piękny. O, się niecierpliwi strasznie. Poszedł. No i słuchajcie, piąta rano dnia następnego. E, wieczór był bardzo ciężki, musicie mi uwierzyć na słowo. E, a ja, słuchajcie, pomimo ciężkiego wieczoru zerwałem się na ryby. Co prawda nie przewidziałem jednego, słuchajcie, że będzie e, słońce centralnie waliło w twarz. Centralnie linia słońca odbijającego się w wodzie jest na linii wczorajszego nęcenia. Ech, więc powiem wam, że tak, tak e, troszkę, e, troszkę lipa, bo po prostu na spławik nie połowię. Spławik mi posłuży tylko i wyłącznie do e, odmierzenia e, odległości łowienia na metodę. I połowi, połowię sobie dzisiaj na e, metod e, feeder, no bo wiadomo, że nie muszę tak skupiać wzroku na wodzie. Po prostu, e, po prostu wystarczy, że wystarczy, że będę, e, że będę obserwował szczytówkę. No i tyle, słuchajcie. Zabieram się do dorobienia e, zanęty. Ustawiam sobie stanowisko i spróbujemy coś ciekawego złowić. Mam nadzieję, że podejdą w dniu dzisiejszym karasie. Jak nie dzisiaj, to może jutro. No zobaczymy, może dzisiaj z wieczora. Będziemy kombinować. Dorabiam zanętę, rzucam kilka kulek, metodę odmierzam i łowimy. Trzymajcie kciuki.
O, siedzi rybka i to nie mała. Chociaż może tak mi się wydawało tylko. Ale zacięcie było dosyć... O kurczę. No, troszkę walczy. Ładnie się wpiął w dolną wargę. O, niewielkich rozmiarów, ale już coś się dzieje. Zanęcona rybka weszła. Czekamy na większe. No widać cały czas, słuchajcie, skubnięcia, cały czas coś tam, coś tam próbuje podebrać przynętę. Więc na pewno przy tam robaczkach, mniejszych przynętach byłoby sporo drobnicy. Dwie kukurydze jakoś już robią jakąś selekcję. Ten leszczyk nie był najmniejszy. O, coś. Mam nadzieję, że to nic drobnego. O, siedzi. Siedzi rybka, ale nie największa niestety. No, na większe trzeba będzie poczekać. O ile odpalą. <clears throat> No, taki wiecie. Nie za duży krąpik. O, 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 o. Nie ma go jak złapać, żeby go... Patrzcie, ledwo mu się to zmieściło. O, nie za duży krąpik. Polujemy dalej. Tej drobnicy jest dużo. Możliwe, że zaraz trzeba będzie założyć jakieś większe pelety, bo, <clears throat> bo się nie, nie opędzimy od tej drobnicy. No i słuchajcie, jestem po drugiej godzinie wędkowania. Jak widzicie, pogoda diametralnie się, się zmieniła. Rano słońce w pysk, teraz tak naprawdę ciężkie, czarne chmury, z których możliwe, że pokapie. Niemniej jednak działamy dalej. No, wymieniłem, słuchajcie, troszeczkę koncepcję. Miałem łowić na dwie kukurydze, dwie kukurydze z białym robakiem pod metodę. Ale, ale te dwie kukurydze niestety okazało się, że, że no przynosiły sporo, sporo drobnych leszczy i sporo drobnego krąpia, więc założyłem takiego dużego, solidnego ośmiomilimetrowego dumbbellsa.
No i co? Cheese and garlic, trochę tego pokruszonego dam, dumbbellsika dałem do, do miksu, do metody. No i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś, jakiś efekt. Na razie są jakieś skubnięcia, ale widać, że rybka nie potrafi sobie poradzić z zassaniem całości. No i co? Próbujemy, słuchajcie. Ale pogoda zmieniła się, słuchajcie, diametralnie. Zobaczcie. <clears throat> Zobaczcie, co się dzieje. Diametralnie wszystko się, wszystko się pozmieniało. No i mamy kolejnego podleszczaczka. Ładnie wpięty. No ale to są wszystko malutkie rybki na razie. Czekam na coś większego. No tego to się nie spodziewałem <laughs> akurat, że aż tak leni lunie. No ale co, no tak jest wędkarstwo, taka jest przyroda. I pomimo tego, że pewnie przemoknę do suchej nitki, to i tak jest super. No i dobra, słuchajcie, podejście wieczorne. Rano, tak jak widzieliście, nie za wiele się wydarzyło. Sporo drobnego leszcza, sporo drobnego krąpia. Zwiększałem, zwiększałem przynęty. Na, na te większe przynęty niestety nic się nie pokusiło. Ponownie duża przynęta, ale tym razem jesteśmy, jest godzina dwudziesta, jest wieczór. No i zobaczymy, czy coś się odezwie z wody. Trzymajcie kciuki. No i mamy podleszczaczka. Taki niewielki.
No i dobra, słuchajcie, dwudziesta, dwudziesta druga godzina, kilka godzin wędkowania, trochę drobnego leszcza, już wszystkiego wam nie pokazywałem, troszkę krumpi, no ale niestety bez karasi, nic większego nie siadło. Zobaczymy jeszcze jutro rano. No i ostatni mój poranek wędkarski w moim raju wędkarskim w Boszkowie. Na razie, jeżeli chodzi o same ryby, no to tak jak widzieliście, sporo drobnego krąpia, sporo drobnego leszcza. Generalnie nie nagrywałem wszystkiego, bo myślę, że nie ma to sensu, ale no nic dużego się nie wnęciło. Staram się wykorzystać takie wędkarsko najlepsze pory, czyli no poranek i wieczór. No to jest wypad dwudniowy, więc tu się za wiele nie spodziewałem. Troszeczkę mogłem zmienić taktykę i, i, i troszeczkę mocniej, mocniej podnęcić po prostu. Postawić trochę więcej na pelet, trochę mniej na zanętę. Myślę, że to by zrobiło jakąś selekcję, jeżeli chodzi o rybki, bo tak w tą zanętę wchodzi naprawdę mnóstwo drobnicy. No ale nie byłem do końca przygotowany. Wiecie, jak się wyjeżdża z rodziną na taki wypad, no to trzeba podzielić trochę tego miejsca bagażowego. To, że udało się wcisnąć krzesło, fotel wędkarski, no i resztę tego Majdanu, to i tak sukces. No, a tutaj widzicie, no, całego spektrum przynęt yy, i zanęt nie wziąłem. No i co? No ale trudno, no. O, siedzi rybka. Ale trudno, no tak to jest. Może po tych kilku dniach nęcenia coś tam, coś tam będzie yy, krążyło. No sporo, może nie sporo, no ale yy, w miarę dużo białego robaka, yy, trochę kukurydzy. Więc o, poszło. O, nie było takie najmniejsze, taki leszczyk. <clears throat> Leszczyk taki pod, pod czterysta punktów. No, no i tyle, słuchajcie. Bardzo, bardzo piękne, klimatyczne miejsce z dostępem, z bezpośrednim dostępem do, do Jeziora Wielkiego. No bardzo komfortowym, bo cała kładka jest oświetlona, można spokojnie tutaj w nocy wędkować. Ja co prawda na, no, <clears throat> na nocki wybrałem integrację, więc, <laughs> więc nie wędkowałem, ale jakby co to, jakby co to można. O, no i trzymajcie kciuki, żeby udało się złowić coś troszkę większego niż te krąpiki i leszczyki w Boszkowie, w moim wakacyjnym raju wędkarskim.
No i jest, słuchajcie, dzik wyjazdu. No, chyba najmniejszy karp, jakiego złowiłem w życiu. Ale jest. Proszę bardzo. Już poszalał trochę, już poszalał trochę. Śliczny. O, i zdrowiutki. No i to, co miłe, słuchajcie, szybko się kończy. Dwa dni e, minęły jak z bicza czasu. No i pora wyjechać z wędkarskiego raju, z lawendowego zakątka. Wędkarsko, no niestety, nie za specjalnie e, te dni były obfite e, w ryby. Brań dużo, ale wszystko to bardzo drobna rybka. No i co? I wrócę tu pewnie jesienią. Właśnie jesienią złowiłem tutaj przepiękne karasie i na te karasie, do tych karasi muszę się w tym roku, w tym sezonie jeszcze na jesieni do, dorwać. A że domki są całoroczne, jest grzanko, więc bardzo przyjemnie się spędza tutaj również jesień czy wczesną wiosnę. O kurczę, piękne słońce. Co prawda już za chmurami, ale jest naprawdę super. Dla takich miejsc, dla takich widoków warto żyć. No i co, słuchajcie, żegnam się z wami. Komu się podobało, zostawcie łapeczkę do góry, dla osób nowych na dole macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawali informacje o nowych filmach, a ja się z wami żegnam. Już teraz zapraszam was na kolejny odcinek na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć!